Fort Waligóra. Pokażę Wam to miejsce. W Węgierskiej Górce jesteśmy. Więc zejdziemy sobie tutaj po schodach. Tutaj ze szlaku czerwonego. Blisko centrum. I tutaj jest fort. Więc przejdziemy go może od tej strony. Tutaj zasieki u góry porobione. Pewnie, żeby nikt nie wchodził do góry. Przejdziemy dookoła, jeżeli się uda. Tam jest kopuła strzelecka, strzelnicza. Jeżeli dobrze się orientuję. Zejdziemy tutaj. Hop. Hop. O! Zobaczcie, jak się to prezentuje. Tutaj jest kłódka. Można wejść do środka. Idziemy dalej. Tutaj jest jakaś brama. Tak się to pięknie tutaj prezentuje. Zobaczmy coś więcej. Tradytor artyleryjski Waligóra. Jeden z 16 planowanych i 5 wybudowanych w okresie lipca i sierpnia 1939 roku schronów bojowych, czyli jest to schron bojowy Rygla obronnego Węgierska Górka. Mimo że trwały jeszcze prace budowlane, schron został obsadzony przez załogę w dniu 30 września 1939 i na prędce wyposażony w uzbrojenie w dniu następnym. Dowódcą schronu został porucznik Leopold Galocz, zastępca plutonowego Paweł Tatur. Widzicie, jakie ciekawostki? Pokażę Wam jeszcze kilka zdjęć z bliska.
Armaty 76,2 mm. I jeszcze tutaj przystanek piąty, Fort Waligóra. Tak się to miejsce prezentuje.